Witam, witam i zapraszam na trzecią misję Naszran Town. E, Naszran Town to misja głównie snajperska, ale będzie też trochę rozpierduchy, także gramy!
How did you know McCarver had information on the American?
I'm not sure I follow.
Keller started grilling me on Seventh Wave. I told him what I knew.
And what was that?
<sighs> Rumors mostly. There was talk of an American running training camps in Afghanistan, freelance guerrilla group in the Philippines with an American advisor. You know, stories like that.
And you believe them?
Not at first. But then the blanks started filling in.
What blanks?
Operation Cleopatra. The first time I heard the name William Lennox was when I was posted in Langley. Lennox was a wet work specialist, S four assassin. Cleopatra was meant to prevent the terrorist bombing in the center of Cairo. It was a disaster. The bomb exploded, killed a lot of people, including Lennox. At least that's what Division thought. Three months later, he turned up in Moscow. Two weeks after in Seoul. Then Belgrade, Belfast, London. Always one step ahead.
And you think Lennox is connected to Seventh Wave?
Connected? He started the whole thing.
McCarver was brought in yesterday. So how did you know she had info on the American?
Sergeant Solomon was in her unit. He tipped me off. Coincidence, that's all.
I don't believe in coincidence. What was your brief on the next op?
McCarver wanted an access of advance from the east. Plan was to cross the cemetery on the edge of Naszran and then hit the steel plant on the far side. We were less than a click away when we got hit.
Check it out. I thought places like this only existed in movies.
Yeah, well, either way, I don't like it.
You kidding me? This is my kind of place. Full of the type of people I like. Quiet and out of the way.
No, już przestaliście nadawać? E, misja trzecia nastawia was od razu optymistycznie, gdyż pierwszą lokacją, jaką odwiedzicie, będzie cmentarz. Haha. E, jak wspomniałem, jest to misja snajperska, także tutaj w ogóle znajdziecie snajperkę w grze e, po raz pierwszy. No i oczywiście umiejętność posługiwania się nią naprawdę dużo daje, bo snajperka zabija jednym strzałem.
Keep your head on a swivel. Intel reports snipers in the area.
Ale najpierw musicie ją zdobyć. W tym celu po pierwsze trzeba się pozbyć Uzi, które zamienimy na kałacha, a drugą broń weźmiemy snajperkę. Po wejściu na cmentarz trzymajcie się lewej strony.
Shit, take cover! Take Shooter on your point. Use the ground. Stay off the road.
Na wasze szczęście...
Shooter knows what he's doing. Keep your head down.
Nie. E, na wasze szczęście ten snajper to idiota.
Move to better cover.
I ma zeza.
Contact! Target one hundred, building to your front, two o'clock.
Śmigacie jak najbliżej tego budynku. I rozwalacie to na dole. Te beczki.
Clear the structure.
Brawo.
Over.
Załatwiacie strzelca na dole i snajpera na górze. Za jednym zamachem. Teraz uwaga.
Cover me, I'm moving in.
Jest A K. W końcu jakaś normalna broń. Uwaga, na dole. Rozwal... No ja. No gdzie mi włazisz pod celownik, ty głupia babo? Zdech na szmacie. Pięknie. Idziemy na górę. Przy okazji zabierając pierwszy Intel Objective tej misji.
Three, this is two one. Secure that weapon. We may need the standoff distance.
Snajperka leży tutaj, wraz z amunicją. Walter dwa tysiące. Ogólnie zbierzcie wszystko, am-, całą amunicję, która tutaj leży.
L T, do you see this? Multiple targets bearing down on our location.
Ona się wam przyda.
Take them out.
Copy that.
No i zaczynamy polowanie.
Take out the headstones, Keller.
Jeden strzał, jeden trup. Ta snajperka jest tak silna, że po prostu zabija jednym strzałem.
We got more hostiles coming in.
Nieważne w jaką część ciała traficie. Trochę musicie się tutaj ich nakosić, niestety.
Keller, take out the shooter behind that cover!
Jeszcze jeden strzał i będziemy przeładowywać. Snajperka ma pięć strzałów tylko w magazynku. O! Uważajcie na drogę, właśnie. Z racji tego, że tam z tyłu przebiegają posiłki, tak?
Wśród tych posiłków będą te kafary, kurde, które mają shotguny, także nie wolno ich wpuścić do budynku. Bo macie przekichane. Jak, ich, jak, jak wejdzie jeden, to pół biedy, ale jak wejdzie ich dwóch, to się zaczyna problem. Yeah! Nie trafię go tak. Co tam strzela? Zwariowałeś. No, następny macho. O, coś tam biegnie. Jest, są. Celujemy, spokojnie. Pięknie. Drugi. Bardzo dobrze, zagrożenie wyeliminowane. A ty wyłaź zza tego grobu, ty tam. Granacik. Jak nie kijem, to pałą. <laughs> Hehehe. Już chyba nikogo nie ma. Tak mi się wydaje przynajmniej. Warto się przyjrzeć, a nie. Warto się przyjrzeć jeszcze okolicy.
Let's go, goddammit!
Tam na tej wieży będzie jeszcze jeden gościu. Na razie go jeszcze nie ma, ale on się pojawi, wierzcie mi. Zawsze się pojawia. Tymczasowo e, opuszczamy ten budynek. Przybytek rozkoszy. Zanim jednak jeszcze to zrobicie, proponuję najpierw udać się tutaj na dół do piwnicy. Tylko po to, aby zrealizować pierwszy z pięciu blackmail obiektywów. Mówiłem, że tam będzie. Po zabitych standardowo apteczki, amunicja. Ło, ty w mordę. Wow, jeszcze dwóch. Pięknie dostał.
Zniszczymy bandycie osłonę. Już umarł. Skąd oni się tu wzięli w ogóle? Tam coś jeszcze strzela. Skubaniec jeden, no. No, jeśli potrzebujecie, proszę bardzo. Shotgun do wzięcia. Oj, chyba oberwał gdzieś tam. To na pewno był jakiś rykoszet. Bez snajperki też sobie nieźle radzę. <laughs> Heh. A drugi jest za grobem. No tak. Tu jest dwóch. Właśnie, pierwszego załatwiamy. Drugi jest tutaj. Heh! To było niezłe. Dobra. A trzeci jest... Tam go było przez chwilę. O, biegnie. Dobra. Rozwalić gnoja. No dobra. Dziewczyno, masz kurde oko.
Hold. Enemy patrol ahead.
Dobra. Już po nim. Dobra, od tego miejsca właśnie. Wasze zadanie: zajmij pozycję snajperską. Pozycje snajperskie są w dwóch miejscach tutaj. Pierwsza to jest ta wieżyczka, druga jest naprzeciwko niej. Dokładnie. Zanim jednak się ruszycie, proponuję wykorzystać właśnie snajperkę, którą niedawno znaleźliście do tego, albo ty, ale weź mi zejdź z celownika, co za normalnie. E, proponuję wykorzystać snajperkę do tego, aby wyeliminować jak najwięcej wrogów, tak? A ten gdzie poszedł? Yeah. Niech spada na bam. No nie no. Już rozpierducha. Ty głupia babo, żeś hałasu narobiła. Czy ktoś ci to pozwolił zrobić? Bo ci zaraz też wpakuję kulkę w potylicę.